Cześć, to Oluś i Tatuś.
Cześć tu! Tatuś, tatuś i Oluś, Oluś i tatuś, siemanko, niezłe wdzianko. Dziś ostatni odcineczek z Guardians of Kazoom.
Mm.
I ostatnie rzeczy otwieramy nie całościowo, bo wszystkie te rzeczy, które tu są, będą do, do wygrania.
Konkursu.
A żeby wygrać cokolwiek, wszystko dowiecie się w trakcie odcineczka, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapeczkę w górę z dzwoneczkiem.
Do wygrania. Subskrypcję z dzwoneczkiem.
Tak jest. I słuchajcie, na pewno na, za drugie miejsce, bo to już otwieraliśmy, będą oczywiście z Zingsami wszystkie yy, Kazoom Jety, tak się nazywa?
Mhm.
Kazoom Jety, które otwieraliśmy wcześniej. Tak, Kazoom Jet, Kazoom Jet, tak, dobrze, dobrze pamiętam. Czyli i też jeden z gazetki z tym oto srebrnym i to będzie nagroda numer dwa za drugie miejsce. A będzie coś potrzeba do narywania.
Sowa.
A to też powiemy Wam później. Warunek, żeby brać udział w konkursie, to trzeba subskrybować kanał Olusia, a jak się...
Mhm. Trzeba napisać w komentarzu Zing.
<laughs> Nie, nie, teraz nic nie.
Tak!
<laughs> Ty przecież to piszcie w komentarzu u niego, bo w ogóle yy, jeszcze zaraz po tym odcinku od razu kręcimy, bo Olek na swoim kanale będzie otwierał tego dziesięciopaka i,
Trzeba napisać w komentarzu Zing. I pamiętajcie, tutaj jest jeden złoty.
i ten dziesięciopak jest za trzecie miejsce. Będzie do wygrania wszystko to, co otworzy tu Oluś, wszystko poleci do zwycięzcy, znaczy do człowieka.
Oprócz złotego.
A przecież ty masz złotego. Wszystkie, yy, wszystkie, które są, polecą, czyli dziesięć sztuk Zingsów poleci do kogoś za trzecie miejsce. Za pierwsze miejsce będę oto te sześć Kazoom Kidów.
Kidu.
Kazoom Kidów, niektóre otworzymy, niektóre nie. Część dostaniecie otwartych, a część nie. I za czwarte miejsce czteropak, w którym jest, yy, są dwa yy, Kazoom Jety i cztery Finksiory. I to jest zestaw, bo z tych takich czteropaków jest sześć. Nie wiem, tak żebyście widzieli, widzicie? Jest sześć, a to jest zestaw trzeci z szóstych. Yy, dobra, od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego otwierania?
No i my to otwieramy?
No otwieramy, no musimy pokazać co jest. Zostawimy jakąś jedną saszetkę.
No. No to ja chcę to.
Dobra, pamiętajcie, tu z tyłu jest otwarcie, tak Olusiu? No to mów, otwieraj, jedziemy, to jest za czwarte miejsce, a ja będę, Oluś otwiera, a ja będę mówił, co trzeba.
Nie da się, nie da się, tata, nie da się, nie da się.
Daj pokaż. O, da się.
O, wreszcie.
Ja będę mówił, co trzeba narysować na konkurs.
O, bardzo trudno.
Na konkurs, uwaga, to jest bardzo ważne. Staraj się nie rozwalić tak pudełeczka, bo będziemy w tym pudełeczku wysyłać.
To jest wszystko w saszeteczkach.
Saszetka.
Pamiętasz, jedną saszetkę zostawiasz do otwarcia, tak?
Mm, jeden zings.
Jeden zings, otwieraj. Uwaga, co tutaj jest w tym? Mów i tłumacz.
A w sensie jedną saszetkę to, co ja otworzę na moim kanale.
Nie. Jedną z tych czterech saszetek zostawisz dla kogoś, kto zajmie czwarte miejsce.
Srebrny, nice!
Naprawdę? Czy ściemniasz?
Srebrny, nie no. <laughs>
Nie, no co za ściemniać, nie oszukuj widzów. Mamy, co to jest, Olusiu? Powiedz.
No worek treningowy.
Worek treningowy, a ja cały czas myślałem, że to hydrancik, na który sikają pieski. Yy, I otwierasz, co tutaj jest. Mów, Olusiu.
Numer jeden jestem.
Czy kibic.
Numer jeden jestem.
Ale i tak nie widać, jak tak bierzesz.
A jak...
Numer jeden, czyli mamy,
Tylko widzowie, chciałem wam powiedzieć, że jak ja się bawię, to on daje moc.
on daje moc, do tego super jet, młoteczek.
Jak to się ma. Dobra, tata, otwieram najciekawsze.
Nie, a, a to dla widza miało być jedno do otworzenia. No trudno.
Taśmą się skleję.
Nie, no to już pokazuj, trudno. Za czwarte miejsce wszystko odpakujemy, ale wszystko to, co odpakujemy, jest dla Was.
O, srebrny. Znaczy nie, nie.
Czyli drugi Power Jet, tym nie srebrny ma hak.
To to srebrny, srebrny. Srebrny, srebrny.
Okej, srebrny, srebrny ma hak.
Srebrny.
Srebrny hak. To, dobra, to może zostawimy saszetkę, jaki jest, nie wiadomo jaki zings.
Srebrny.
Czy otwieramy?
Ten?
No, bo to nie wiadomo jaki jest.
<laughs> Teraz nie wiem, bo tak, tak Monika.
No szybko, szybko. Nie, otwórzmy, żebyśmy wiedzieli, co wygra człowiek, który zajął czwarte miejsce.
Czyli to wygra.
Cały ten tutaj, te wszystkie rzeczy, co otworzyłeś. Ale ruchy, kluchy.
A zrobimy z tego odcinek? Kto wygrał?
Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie.
Ja bym zrobił z tego odcinek.
Pomyślimy. A, zrobiłbyś.
O Jezu.
Ja mówię, co tu tak ciemno, a tu się przesunęło światełko. Ale ruchy, Olusiu, no co to taki slow motion.
A few moments later.
Uwaga, co tam jest? Yy, jaka jest czwarta, yy, znaczy...
Srebrny!
Naprawdę srebrny, nie? Tak, nie?
Tak, srebrny!
Srebrny. Ja cię gratulacje, jojo. Jojo jest dla czwartym miejscu. I uwaga, co trzeba zrobić? Trzeba narysować Kazoom Blasta po środku, nie za dużego, a po bokach mnie i Olusia, ale jako,
A nie, nie tak. Ale widzowie muszą narysować jeszcze jako Kazoom Blasta.
nie jako Kazoom Blasta, tylko jako Kazoom Kidy.
Jako Kazoom Kidy.
Czyli my macie nas zmienić w jakieś postacie yy, flinksowe i zrobić nas kaz z Kazoom Kidy. Mnie na przykład jakiegoś, yy, nie wiem, yy, olej albo nie wiem, co na przykład mnie. Z ciebie na przykład piłkę?
A z ciebie Janusza.
Janusza, może być ze mnie Janusza, a z niego Grażynkę.
Ale,
Czyli na przykład tak jak patrzcie, mamy yy, tutaj Kazoom Kida i on jest zrobiony z joypada.
ale,
To na przykład robicie ze mnie, no nie joypada, tylko na przykład szczotkę do zamiatania, bo mam brodę jako szczotka.
ale, ale zanim tata dokończy, chciałem wam dać dziesięć sekund.
O, uwaga.
Macie na zgadnięcie, jak jest Mars od tyłu. Trzy, cztery.
Ry. Mars od tyłu. Już. A licz, dobra. Licz. I jak jest? No już, Olek, bo to za długo.
Już.
No, wszyscy powiedzieli albo napisali, co wiedzą.
C, R, A, N.
Ho, ho, ho. Okej, dobra. To jest za czwarte miejsce. Pamiętajcie, trzeba narysować co?
Nas jako Kazoom Kidy.
Macie narysować nas jako Kazoom Kidy i między nami Kazoom Blasta. Życzymy powodzenia, a to zaraz powiem, gdzie wysyłamy. I warunek bardzo ważny. Na każdym rysunku, którym chcecie, żeby brał udział, nie ziewaj, brał udział w konkursie, musi być podpisany imieniem, bez nazwiska i ile ma lat ta...
I adresem.
Nie. Ile lat ma ta...
I adresem.
Nie. <laughs> Ile lat ma ta osoba? Olusiu, nie, mie...
I adresem.
Olusiu, nie mieszaj, bo potem nie będą wiedzieli, a od razu mówię, nie tłumaczę, nie pytajcie się w opisach, co trzeba zrobić, żeby wygrać. Wszystko mówimy na odcinku. Trzeba narysować Kazoom Blasta i nas jako Kazoom Kidy. Yy, to wysłać na mail, który podam wkrótce i tylko na ten mail można to wysyłać. I jeszcze jeden warunek, trzeba subskrybować nasz kanał Olusia i Tatusia. Kanał Olusia, który zwie się
Olek i świat rzeczy.
i kanał Tatusia, który zwie się jako Tatuś.
Mhm.
Dobra, lecimy dalej, czyli to jest na, za czwarte miejsce. Za trzecie, przypominam, są te trzy, nie, to jest za drugie, trzynaście w sumie yy, jetów i w tym jeden z gazetki startującej, czyli mega warto. To jest za czwarte miejsce. Yy, A wyniki, głosowanie będzie u nas na społeczności. Widzowie będą, będę robił ankiety, wstawiał po cztery.
A i wi widzowie, chciałem wam powiedzieć, że mam dużo pieniędzy i wszystko dam na lodyki.
Poczekaj, poczekaj, tylko powiem. No. Wszystko wyda na lody ekipy. Właśnie, bo miałeś podziękować za...
Za życzenie.
Ży... Dziękujemy za życzenia z, dla Olusia, który skończył osiem latek i słyszeliście, ma teraz e, money, money, wiele hajsu i...
Dziękujemy, widzowie. Nie, nie, jak jojo spadnie, to będę miał osiem, dziewięć lat. Mam dziewięć lat.
Dobra, okej.
Mam dziesięć lat.
Dobra.
Mam jedenaście lat.
E, dobra, lecimy dalej, kochanie, tak?
Już nie działa.
Mm, okej, mówię, wysyłamy y, pracę na adres olus i tatus małpa gmail kropka com.
Hej, taką.
Okej, jedziemy z, teraz z Kazoom Kidami.
Dombo, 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 dombo.
Nie, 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 poczekaj. Chciałeś od tyłu otworzyć. Otwieramy, tylko tak, żeby się nie zniszczyło.
Bo to jest nie, daj mi.
Tak, żeby się nie zniszczyło.
Sposobem
Dobrze, żeby się nie zniszczyło, kochanie.
Mi.
Uwaga. I tu w tym mamy sześć Kazum.
O, idealnie się wyjęło.
sześć Kazum Blastów.
Ale tata to idealnie się wyjęło.
Tak. To będzie do wygrania za pierwsze miejsce i osoba, która wygra, będzie miała dwa sama do odpakowania. Takie jakieś któreś, nie wiem które, i reszta już będzie miała odpakowanych, więc dwa będą niedotknięte, że tak powiem, dziewicze, a reszta będzie już w formie odpakowanej. Oluś, otwieraj yy, tego, pokazujemy, co jest w paczuszkach i czy naprawdę warto te Kazoom Kidy.
Daj, daj. Dobra.
Ale tu poczekaj, bo może masz tak, tak samo, masz tutaj, tu masz, tu jest.
Ja to sprawdzę. Nie ma. A tu jest open.
Czyli też macie taki, żeby wcisnąć i żeby się otworzyły.
Open the door. Ała. Ała, ała, ała. Ała. To głupie zabezpieczenie. Nie.
Subcio. Wyciągamy i otwieramy. Teraz, jak widzicie, wszędzie są saszetki.
Najpierw uwaga, to jest najciekawsze. W jakim kolorze?
W jakim kolorze jest Zings?
Macie pięć sekund na...
Bo w paczuszce...
Macie dziesięć, albo nie, pięć sekund na napisanie w komentarzach, jaki kolor. Niebieski czy czerwony.
Uwaga. Dobra, pokazujemy.
Uwaga, nie widzę, nie widziałem, widziałem tylko pelerynę. Uwaga, uwaga, niebieski. O.
Niebieski królewski, czyli niebieska pięść. Zobaczcie.
I otwieramy, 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 otwieramy.
Otwieraj kazoom. W kolorze.
Patrzcie, urywam mu rękę. Dun, dun, dun.
Ale pokaż całego. Tak wygląda. A w ogóle ma jakiś yy, plasterek, jakby dostał w czoło.
No nie widziałeś o tym?
Nie, nie wiedziałem, zapomniałem o tym w ogóle.
I zobaczcie, to jest, to jest kauczuk.
To jest kauczuk. Pamiętajcie, sześć Kazoom Kidów można wygrać za pierwsze miejsce. Kolejnym Kazoom Kidem w tych paczuszkach jest oto ten superowski. O, czemu on ma tarczę te Donata? Donata, nie Donata.
Pączka, pączka, pączka.
Yy, pierwszym, znaczy pierwszym, kolejnym, poczekaj kochanie. Yy, kolejnym jest yy, Joypad, który stworzony jest z Joypada. Ten był z pięści. Kolejnym z Kazoom Kidów jest oto ten Donate, który stworzony jest z Donata i ma tarczę.
No nie, no nie musisz mówić, tata.
Tak?
Każdy wie jak. Mówisz.
Każdy jest tak mądry, że wie. No dobra. Kolejnym mega fajnym jest kto?
Gitara jest stworzony z gitary.
Gitara i, i mówi wszystkim nara i trzyma mikrofon i walczy dźwiękiem.
I jest stworzony z gitary.
Piątym y, mega super Kazoom Kidem jest piłka nożna.
Musimy nagrać shorta, jak go kopnę.
Piłka nożna, a
Musimy nagrać shorta na boisku, jak go kopnę.
o, też wymyślił. Piszcie w komentarzu, czy chcecie shorta, jak on go kopnie. Nie, jak go kopniesz, to on się popsuje, bo to jest... Chyba że kopniesz Thingsa. To wtedy on jest gumowy, nic mu się nie stanie, a ten jest plastikowy.
No pinksa.
I ostatni, pamiętasz, kto będzie ostatni?
Nie jest tylko plastikowy. Na przykład tu, tutaj jest gumowy.
To jest gumowy. Dobra. I ostatni.
A u piąstka, piąstka jest prawie cała gumowa.
Prawie cała, no nie ma nogi i ręce ma plastikowe. I ostatnim Kazoom Kidem jest hamburger, który oczywiście jest z czego?
Ulubionym tatusiem.
Ulubionym tatusia, hamburgerem jedzącym. Am, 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 am.
A hamburger był już w drugiej serii.
Był już w drugiej serii, w ogóle gitara też już chyba była w którejś.
Był już w drugiej serii.
I piłka, i joypad.
Było w drugiej serii.
I tak się prezentuje te sześć czaderskich Kazoom Kidów. Zobaczcie, są naprawdę rewelacyjne i są za pierwsze miejsce, więc starajcie się rysować jak najpiękniej, jak najładniej. Ale pamiętajcie, będziemy brali pod uwagę, znaczy brali, widzowie będą brali i pod uwagę to, że ktoś jest młodszy i może gorzej rysować, ale bardziej się stara. Starajcie się robić to sami.
No.
Sami?
Sami.
Dobra, jadę dalej, ale trzeba, zobacz, jak fajnie się prezentują. Aż zrobię zdjęcie. Poczekajcie. I zrobiłem czaderskie zdjęcie oto tych Kazoom Kidów. To jest za pierwsze miejsce sześć Kazoom.
Tata, mogłeś jeszcze dopasować pojazd.
Można dopasować, ale teraz pamiętajcie, że właśnie dobrze, że mówisz, Olusiu, że w tych pojazdach y, można postawić Kazoom Kida.
Kida. Nie wolno, bo się potem zepsuje. Pod, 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 pamiętajcie, jak wsadzicie go tam na osiem sekund, bo tak było w Szefie Bobasie, takim jednym dzieckiem, jak się na niego spojrzy osiem sekund w aucie, to auto wybuchnie i ludzie oszaleją.
Dobra. Mhm. I ludzie oszaleją. Dobra, korba bibiś beba, każdy wie, czego najbardziej Olusiowi po potrzeba, ale to pomieszałeś dwie różne sprawy, synku, wiesz?
Tak było przynajmniej w szefie, tak było w... Tak, szefa Bobasa jest
I no, co jest więcej? Dobra, w ogóle wszystko to jest dzięki Magic Box Polska.
Boska.
Wpadajcie do nich na kanał. My... A, zostało nam coś? Dziesięciopak. My już kończymy ten odcineczek. Pokazane są nagrody, czyli za pierwsze miejsce sześć Kazoom Kidów z Super Thingsami. Za drugie miejsce trzynaście niespotykanych yy, Kazoom Jetów. Za trzecie miejsce oto ten dziesięciopak, który za chwilę otworzy na swoim kanale Oluś, więc wbijajcie po obejrzeniu tego filmiku do Olusia. Wbijajcie, za trzecie miejsce jest dziesięciopak, yy, który otworzy Oluś na swoim kanale. Będziesz otwierał? Zadowolony, niecmokający i klaskający, superosko, odlotosko. Yy, I zobaczy, zobaczycie u niego, co tam jest, więc zaraz po filmiku wpadajcie naszym do, na Olusia kanał, który zwie się, pamiętasz?
Olek i świat Thingsów. Nie wiem, że to Olek i świat rzeczy.
I świat rzeczy. Wbijajcie do niego, on tam otworzy to, zrobi opening. To jest za trzecie miejsce. I za czwarte miejsce, pamiętajcie, są te, co na samym początku otwieraliśmy. Czteropak, dwa e, e, Kazoom Jety i cztery Super Thingsy. Życzę Wam powodzenia. Pamiętajcie, pracę wysyłamy, czyli rysujemy Kazoom Blasta i nas jako Kazoom Kidów po bokach na olus i tatus małpa gmail kropka com. Konkurs trwa do piętnastego września. Do piętnastego września przyjmujemy pracę. A po piętnastego września, myślę, że z tydzień zanim wszyscy widzowie będą głosować, która praca najlepsza, myślę koło dwudziestego, dwudziestego któregoś września ogłosimy, kto wygrał te czaderskie nagrody, bo uważam, że warto. Oluś, twierdzisz, że warto czy nie warto?
Warto.
Więc zostawiacie łapeczki w górę, subskrypcje i dzwoneczek, yy, wysyłajcie pracę.
Subskrypcja i dzwoneczek.
Widzimy się już wkrótce na kolejnym naszym filmiku, a teraz lećcie do Olusia Ponczusia na jego kanał, bo będzie otwierał co?
Link w opisie.
Link w opisie. Nie wiem, czy będzie link w opisie, link się pojawi gdzieś tu, nieważne. Wbijajcie do niego na ten filmik. Nara, nara, pa, hej, pa!